Panie trenerze, pierwszy sparing wygrany, ale tak naprawdę chyba w tych meczach kontrolnych nie chodzi o wynik. Jakie wnioski po tym dzisiejszym spotkaniu, które no jeszcze nie gracie w pełnym składzie z przyczyn oczywistych?
Pierwszy sparing zremisowany. Co prawda w siatkówce remisów nie ma, ale to tylko, to tylko sparing. Myślę, że jesteśmy zadowoleni z tego, przynajmniej z tych pierwszych dwóch setów, które graliśmy w takim naszym optymalnym składzie na dzisiaj. Później zagrały rezerwy, chłopcy z akademii, którzy pomagają nam, nam w treningu, dostali szansę zagrania jednego seta. No niestety przegrali.
Dlatego mówię, że wygrany, bo tak naprawdę ten bardziej podstawowy skład jednak wygrał dwa jeden.
Niech, niech będzie, wygraliśmy pierwszy sparing, ale generalnie musimy powiedzieć, że no to takie pierwsze nasze granie było trochę... Zagraliśmy dobrze, tak jak mówię, dwa pierwsze sety bardzo dobrze, natomiast no, ten zespół cały czas jest w budowie. Nie mamy jeszcze zawodników, którzy odpoczywają po igrzyskach. W tym tygodniu przyjechał Timothée Karle Beme, także musimy jeszcze trochę poczekać na takie, takie lepsze granie z naszej strony, chociaż nie było źle.
No właśnie, jak wpasowali się w drużynę już ci obcokrajowcy?
Ciężko, ciężko powiedzieć, bo oni tak naprawdę z nami byli, są dwa trzy dni. Także na pewno pracowali na siłowni, tych treningów na sali było bardzo mało. Mamy jeszcze kilka tygodni przed ligą, także myślę, że wszystko będzie na czas, na ligę gotowe w stu procentach.
Kiedy zaczynacie już treningi pełnym składem? Do kiedy Olimp...
Od poniedziałku wszyscy będą z nami i będziemy już normalnie trenować, także możemy powiedzieć, że będziemy mieli nowy okres przygotowawczy.
No właśnie, trener Mendes też pojawił się już w drużynie. Jak podsumował ten okres przygotowań?
Był bardzo zadowolony. Zadowolony z pracy, jaką wykonaliśmy. Cały czas byliśmy na łączach z trenerem. Był bardzo, jest bardzo zadowolony z naszych akademików. Akademików z roku na rok jest to coraz lepsza współpraca i, i ci zawodnicy wnoszą dużo do treningu. Myślę, że ta idea Akademii się sprawdza przynajmniej dla nas w tym okresie przygotowawczym.
Proszę powiedzieć jeszcze, jakie sparingi was czekają?
Jutro gramy jeszcze z Będzinem, z, przepraszam, z Częstochową, dzisiaj był Będzin. W przyszłym tygodniu jedziemy na memoriał Arka Gołasia do Poznania, blisko Poznania, Zalasewo. Gramy tam z Kędzierzynem i nie wiemy z kim jeszcze w drugim dniu. Następny tydzień, tydzień przed ligą to będzie, jedziemy na memoriał Wójtowicza do Lublina. Pierwszy mecz z Rzeszowem, drugi też nie wiadomo, to zależy jak się potoczy drugie spotkanie.
Ale to chyba będzie taki ostateczny już sprawdzian przed ligą i tam już powinniście w komplecie zagrać.
Tak, tam już, tam już powinno być, powinni być wszyscy zawodnicy, którzy Rozpoczną ligę, bo już nas czeka pierwszy sprawdzian po drugim meczu Superpuchar i tu musimy być gotowi na sto procent.
Marcin, pierwszy sparring, ale tak naprawdę nie sam sparring, nie sam wynik najważniejszy, a to jak zagraliście. No więc właśnie, jak ocenisz tą waszą grę?
No na razie stawiamy, można powiedzieć, trochę pierwsze kroki, bo jednak e, gdzieś tam na tych treningach e, tak naprawdę też dużo, dużo fragmentów nie robiliśmy, jeżeli chodzi o serwis i przyjęcie, wyprowadzenie akcji. Gdzieś tam tak naprawdę przez e, ostatnie dwa tygodnie, może było, nie wiem, cztery albo pięć treningi takie gdzieś tam poświęciliśmy temu. E, jeżeli chodzi o takie typowe, typowe wyprowadzanie piłki do ataku, przyjęcie, zagrywkę. E, ale uważam, że że dobrze, dobrze. No, na pewno jest dużo rzeczy do poprawy, jak zawsze. I to, to się nie będzie zmieniać nigdy, bo jednak e, zawsze jest coś do poprawy. Ale oceniam pozytywnie, bo fajna była energia, dobrze, dobrze się czuliśmy na boisku ze sobą. E, I to jest najważniejsze, że, że gdzieś tam w tych, e, w tych początkach tak naprawdę to, to zaczynamy już działać tak jak fajna taka grupa zgrana e, i wspieramy się nawzajem.
Jak powitaliście e, mistrza olimpijskiego w drużynie?
Ciężkim treningiem. <laughs> Przywitaliśmy ciężkim treningiem z rana i ciężkim treningiem po południu. E, także e, no wiadomo, no, wszyscy mu gratulowali oczywiście zdobycia tego złotego medalu, e, ale no już teraz zaczyna się, że tak powiem, przygoda z klubem, więc e, trzeba brać się do roboty i, i zakasać rękawy i trenować.
No właśnie, brać się do roboty, czy już tak trochę się cieszycie, że ten sezon przygotowań się kończy powoli i zacznie się w końcu granie i ten rytm meczowy?
No na pewno jest, yy, tych meczów teraz będzie troszkę więcej, będziemy na pewno e, dogrywali się na boisku przede wszystkim, e, to zgranie będzie przychodzić. E, powoli, powoli na pewno będzie to lepiej wyglądać, no bo jednak cały czas pamiętajmy, że jesteśmy w ciężkim treningu, e, trenujemy rano tak naprawdę na hali z piłkami, jeszcze mamy do tego siłownię, więc e, to powoli, powoli będzie na pewno o wiele lepiej wyglądać niż dzisiaj, chociaż tak e, wyglądało to, to uważam dobrze. Eee, czy się cieszymy? No na pewno, bo jednak y, gra nam sprawia frajdę, tak? I, i jednak wejść w ten boiskowy rytm i ten meczowy rytm tak zwany, e, nawet gdzieś tam w tym meczu sparingowym, no to jednak jest, jest fajne uczucie, bo się wraca do tych, do tych emocji, które są na boisku.
To dopiero był pierwszy sparring, przed wami dwa teraz turnieje, Memoriał Gołasia, później w Lublinie Bogdanka. E, tam już będzie poważniejsze granie, już będziecie też w komplecie.
E, no tak, jeszcze jutro mamy sparing z Częstochową, tutaj u siebie i potem, tak jak e, wspomniałeś, mamy dwa turnieje. I tak, no to będą, Memoriał Gołasia to będzie dwa tygodnie przed ligą i potem W Lublinie ten ostatni turniej przed ligą, tydzień przed ligą, tak naprawdę już ostatni sprawdzian dla nas jako zespołu. No i no, patrzymy pozytywnie w przyszłość, czekamy oczywiście na wszystkich, którzy, którzy, których jeszcze tutaj z nami nie ma. Na razie się wakacjują, odpoczywają po zasłużonych, zasłużonych wygranych i, i medalach, więc te sprawdziany można będzie gdzieś tam ocenić dopiero tak naprawdę rzetelną formę. Jeżeli chodzi o zespół, no to na pewno tydzień przed ligą, tak? Jak, jak będziemy wyglądać na tym, na tym turnieju w Lublinie, e, no bo raczej przez tydzień już tam ciężko będzie cokolwiek jakoś mocniej poprawić, po prostu bardziej to będzie rzutować pewnie na, na zgranie drużyny.
Wy musicie w tą ligę wejść, że tak powiem, z przytupem, bo już po drugiej kolejce zagracie o Superpuchar.
No tak, teraz e, rzeczywiście mamy mecz e, pierwszy z Lwowem, z tego co pamiętam, więc e, no tak, jest to mecz na wyjeździe. Wydaje mi się, że każdy sobie zdaje z tego sprawę, że, że meczów będzie dużo i tak jak wspomniałeś, super puchar od razu tak naprawdę na początek e, zmagań, więc wydaje mi się, że każdy w klubie zdaje sobie z tego sprawę i na pewno będziemy dobrze przygotowani.
Powiedz jeszcze na koniec, jak te kilka tygodni w Jastrzębiu, jak się czujesz, jaka aklimatyzacja?
Aklimatyzacja dobrze, e, miasto sprzyja, ja uważam, że e, wszędzie jest blisko przede wszystkim i to jest dla, dla nas najważniejsze, bo pięć minut drogi tu, tu czy tam to, to nie, nie, e, znaczy nie, nie sprawia żadnego problemu, nie ma żadnych korków, e, więc e, jak dla, jak dla nas super, e, ja jestem z rodziną tutaj, więc, więc e, to jest dla nas najważniejsze, że jesteśmy razem. E, a jeżeli chodzi o klub, to fajnie, bo, bo jest praca intensywna e, i jest przede wszystkim dużo pracy, co bardzo lubię.